Sunfull S F dziewięćset osiemdziesiąt trzy A S to całoroczna opona klasy ekonomicznej, która dostarcza zrównoważonej wydajności jezdnej bez względu na panującą porę roku. Szerokie bloki bieżnika pokryte lamelami śnieżnymi zwiększają przyczepność i pewność jazdy po zimowych drogach. Poszerzone kanały obwodowe efektywnie odprowadzają wodę, zwiększając bezpieczeństwo podróży także przy gwałtownych manewrach w deszczowych warunkach. Zmniejszone opory toczenia oraz całoroczna możliwość użytkowania wpływają korzystnie na ekonomię pojazdu. Poprawa stabilności kierunkowej wpływa na podwyższenie komfortu podróżowania dzięki lepszej kontroli nad autem. Sunfull S F dziewięćset osiemdziesiąt trzy A S to uniwersalna opona, która sprawdzi się zarówno na zimowych, jak i letnich nawierzchniach. Będzie dobrym wyborem dla użytkowników preferujących zrównoważony styl jazdy w miejskich warunkach drogowych.